W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jedności tego ognia Ducha Świętego, tej mocy Bożej wszyscy potrzebujemy, wszyscy po niej tęsknimy i pragnęlibyśmy spełnić testament Chrystusowy, o którym jeszcze dzisiaj w ramach liturgii Słowa. Dlatego też chciałbym tę najświętszą ofiarę sprawować w intencji wszystkich uczestników tejże kongregacji, prosząc o moc Ducha Świętego, prosząc o obfite owoce i dobry, pełen miłości i mądrości Bożej przebieg. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kongregacja, która tam była przewidywana, przygotowywana, odkładana, wreszcie jest. Jest. W tym terminie? Nie. To trzeba przesunąć, bo coś nie pasuje, bo znowu tam nie, tak nie może być. Ile tych rozmów, ile tych dyskusji i oczywiście ostatecznie stało się. Stało się. Jak to Pan Jezus rozpoczyna dzisiejszą Ewangelię. Ojcze, nadeszła godzina. No właśnie, Ojcze, nadeszła godzina, wreszcie jesteśmy. I to, kochani, przy tym całym przekładaniu terminów, szukaniu, kiedy najlepiej, jakby to mogło się odbyć, no, Pan Bóg, jak to zwykle, nie? Tak trochę się z nami pobawił, a weźcie to tak 9, a może 10 rozpoczniemy. Niektórzy mówią, że to za długo. No, a weźcie 9. No ale to krócej będzie, to może więcej osób. A weźcie 9. No i 9. 9 Jezusa Chrystusa, najwyższego, wiecznego kapłana. Nikt się nie da na to nabrać, że to przypadek. Nie, nie, już nie na tym etapie. Nie, na pewno nie. 19 czerwca 2009 roku rozpoczął się z woli Ojca Świętego Benedykta rok kapłański. Trwał on do 11 czerwca kolejnego 2010 roku. Wiemy, że troska o kapłaństwo, o kapłanów, o powołania bardzo leżała na sercu Ojcu Świętemu Benedyktowi i uważał on, że ogłoszenie roku kapłańskiego <clears throat> przyczyni się do tego, że wierni na całym świecie, modląc się w intencji kapłanów, przyczynią się do większego ich uświęcenia, do większej doskonałości tychże, no i do wzrostu liczby powołań. Ale jeden z kapłanów zauważył pod koniec roku kapłańskiego: choroba nie było, nigdy nie było tylu odejść z kapłaństwa, jak właśnie w tym roku kapłańskim. No i wtedy przypomina mi się nasz <clears throat> pan Tadeusz Klein, nauczyciel nasz od PO w szkole podstawowej, który mówi: a czytacie gazety? Czytacie gazety, to wiecie. Jeżeli są ogłaszane ćwiczenia Układu Warszawskiego, to zaraz następnego dnia gdzieś tam małym drukiem w tych samych gazetach napisane będzie, że w pobliżu gdzieś tam odbywają się ćwiczenia wojsk NATO. No to tak mniej więcej bywa. Na wszelki wypadek. Oni, no to my na wszelki wypadek. Kiedy Ojciec Święty ogłasza rok kapłański, no to Oni na wszelki wypadek. Oni na wszelki wypadek. Nie było tyle odejść. No bo chociaż wśród siedmiu grzechów głównych znajduje się ten jeden, co prawda na ostatnim miejscu umieszczony, lenistwo. I wiadomo, kto prowokuje do kolejnych grzechów, nie tylko tych głównych, wszystkich grzechów. Ale lenistwo też się znajduje w tym katalogu najgorszych. To diabeł, który ku niemu prowokuje, sam tego grzechu nie popełnia. Kiedy coś się zaczyna, to on na wszelki wypadek. No i nie było tylu odejść. Musimy mieć świadomość tego, że dziś rozpoczynając coś, z czym wiążemy nadzieję, jak mieliśmy okazję się przekonać na początku podczas tego spotkania, przed chwilą chciałem powiedzieć, to my tu mamy swoje ćwiczenia, nie są to, no na coś to jest, nie powiem, że na to, ale na coś to jest. Te nasze ćwiczenia tutaj, te nasze spotkania i na wszelki wypadek musimy wiedzieć, że on na wszelki wypadek też organizuje swoje. Przejdźmy <clears throat> do tej modlitwy arcykapłańskiej. Pamiętamy wieczernik, Pan Jezus i to tak naprawdę testament Chrystusowy. To jest testament Pana Jezusa. Wyobrażamy sobie tych skołowanych apostołów, którzy czują, doskonale czują, że coś się kroi. Już Niedziela Palmowa pokazywała, że to nie jest normalne. No właśnie, kiedy wszyscy ludzie zaczęli, wszyscy, przepraszam, nigdy tak nie jest, że wszyscy, ale kiedy tylu ludzi słało płaszcze, gałązki palmowe, pamiętamy to wszystko, Hosanna królowi Dawidowemu, synowi Dawidowemu, to przecież rozsierdziło, rozzłościło i wszyscy czuli, że no to jak my tak trochę oczekujemy, to no, może kolejna burza, może trochę deszczu, ale my to z nadzieją oczekujemy. Apostołowie nie wiedzieli, czego się spodziewać. Coś będzie. I teraz Chrystus, Wielki Czwartek, jak gdyby nigdy nic. On po prostu mówi do nich. Mówi do nich i modli się do Ojca, a oni notują każde słowo. W pamięci notują każde słowo. Święty Jan, który najpóźniej napisał Ewangelię, tak jak zapamiętał, tak zapisał tę mowę arcykapłańską. Więc spróbujmy się jej przyjrzeć. Rozpoczynamy tą Ewangelią, która nieprzypadkowo jest wyznaczona na dzień dzisiejszy. Chciałoby się powiedzieć, tak jak śpiewamy to w okresie Wielkiego Postu, Jużem dość pracował dla Ciebie, człowiecze, 30 lat i 3 na tym nędznym świecie. To oczywiście słowa włożone w usta Pana Jezusa. <clears throat> Wielki Post, Pan Jezus już wiedział, oni jeszcze nie wiedzieli, dlatego jużem dość pracował, ale nie o tym chciałem mówić, że Chrystus świadomie i tak dalej, to wszystko prawda. Ale 30 lat i 3, to jest pewna symbolika, moglibyśmy się tam w tym dopatrywać różnych rzeczy, a ja chciałbym tylko na tą trójkę zwrócić uwagę. 30 lat życia odbytego i to 3 lata publicznej działalności. Pan Jezus w sposób publiczny zaczyna formować nie tylko swoich apostołów, ale tych, którzy chcą Go słuchać.
Jego uczniowie. I Pan Jezus w modlitwie do Ojca, w tej modlitwie arcykapłańskiej mówi: ja za nimi proszę. Ja za nimi proszę. Za tymi, którzy przeżyli to trzyletnie seminarium, tak moglibyśmy powiedzieć. Ja za nimi proszę. I teraz szybciutko przewinimy sobie <clears throat> film. Pan Jezus miał te 3 lata. My to te 3 lata to mamy takiego podstawowego kursu, takiego podstawowego szkolenia. Ktoś tam w młodzieżówce był, to jeszcze pewnie zerówkę przeżywał, ale <clears throat> od dawna już tej zerówki nie ma. Jedynka, dwójka, trójka, 30 lat. I 3. I 3. Te 3 lata. 3 lata formacji, jeżeli wszystko po kolei dobrze idzie. 3 lata. A Pan Jezus mówi, za nimi proszę. Za nimi proszę. <clears throat> Bo mi ich dałeś. Bo mi ich dałeś. I każdy ma świadomość tego, nie tylko kapłani w dniu dzisiejszym, bo to Jezusa Chrystusa Najwyższego Wiecznego Kapłana łatwo było piłeczkę przerzucić, no bo to tak. Nie, Ty mi ich dałeś. Nie myśmy wybrali Pana Jezusa. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Proszę za nimi, bo mi ich dałeś. Druga rzecz, bo są Twoimi. Dałeś mi ich, bo są Twoimi. Czujemy się takimi? Należymy do Ojca, jesteśmy tymi, którzy od Ojca w ręce Syna trafili. Za nimi proszę, bo mi ich dałeś, bo są Twoimi, bo mają Twoje słowo, które im przekazałem. Wszystko pasuje. Nie tylko apostołowie. Każdy z nas. Mamy słowo, które otrzymaliśmy od Chrystusa. Bo świat ich nienawidzi. Coraz bardziej nienawidzi. Obserwujemy to. Jeszcze nie wiadomo, co nas czeka, ale wiemy, że ta walka trwa. Świat nienawidzi. Dlatego za nimi proszę, bo świat ich nienawidzi. Bo nie są ze świata. A tu już postawmy duży znak zapytania. Czy ja naprawdę nie jestem ze świata? Jestem na świecie, ale czy nie jestem ze świata? Czy nie jestem światowym? Nie mówię światowcem. Czy nie jestem światowym? Czy bardziej, tu święty Piotr musi się zderzyć z tym pytaniem, czy miłujesz mnie bardziej, aniżeli ci? Kochani, każdy z nas, gdyby dostał takie pytanie, to spróbowałby się najpierw wkręcić pod ziemię. A zwłaszcza Piotr z tą swoją pamięcią. Jeszcze kogut nie zapieje, a ty 3 razy się mnie wyprzesz. Czy miłujesz mnie bardziej, aniżeli ci? I tu od razu przychodzą na myśl rozmaite moje niewierności, moje grzechy, moje słabości, niedopilnowanie obowiązków. Czy miłujesz mnie bardziej, aniżeli ci?
No właśnie. Nie jesteśmy ze świata? Raczej chyba nie. A jeśli tak, to chcemy się z tego wyrwać, z tego światowego myślenia. Chcemy mieć w sobie Słowo Chrystusa i myśleć tak, jak On myśli. No i Pan Jezus, który w tej modlitwie <clears throat> prosi Ojca, aby nie zabierał ich ze świata. Ile razy to już słyszeliśmy od osób starszych. Ja wspominam swojego proboszcza, pierwszego proboszcza w Toruniu, u świętego Jakuba, ksiądz Wawrzyniak, wykładowca Lubelskiego Uniwersytetu. Ćwierć wieku tam spędził, potem najpierw był w Piecach proboszczem, a potem w Toruniu. W Toruniu i on kiedyś bardzo lubił mówić, on miał wiedzę, ogromną, przeogromną wiedzę na wiele tematów, z wyjątkiem technicznych. Mógł się naprawdę rozpływać <clears throat> we wszystkie strony. I on kiedyś mówi: księża, ja już się cieszę, że będę odchodził z tego świata, ale was jeszcze czekają trudne czasy. Zobaczycie, nie będzie tak łatwo. Zobaczycie, do czego ludzie są zdolni. Chłop już dzięki Bogu nie żyje, Bóg zabrał go ze świata. On już nie musi na to patrzeć, przynajmniej z tej perspektywy, nie musi na to patrzeć. I czasami w nas pewnie niejednokrotnie rodzi się, Boże, no jak starzec teraz, to Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, bo póki ten pokój jeszcze jest, bo nie wiadomo, co to będzie dalej. No pewnie czasami takie pragnienie mamy, ale Pan Jezus mówi: nie, nie proszę ich, nie proszę Cię, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Nie zabieraj ich z tego świata, niech będą w tym świecie, ale ustrzeż ich od złego. I następna rzecz, uświęć ich w prawdzie. Ustrzeż od złego i uświęć w prawdzie. To jest prośba, którą Pan Jezus kieruje do swojego Ojca. Ustrzeż ich od złego i uświęć w prawdzie. Kochani, my jako odpowiedzialni ruchu Światło-Życie tutaj na tej przestrzeni, którą zwiemy Archidiecezją Gdańską, chcemy coś zrobić dla tego Pana Jezusa. Trochę może jak ci skołowani apostołowie, którzy jeszcze do końca nie wiedzą, o co chodzi, a więc spokojnie, spokojnie, Duch Prawdy przyleci, pouczy was o całej prawdzie, wszystko, tylko spokojnie, tylko spokojnie. Macie czas. Macie trwać na modlitwie po to, byście byli ustrzeżeni od złego i byście byli uświęceni w prawdzie. I następna rzecz, którą Pan Jezus, i myślę, że na to trzeba największy nacisk położyć. To zdanie, które wypowiada Pan Jezus. Za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie. W każdej wierze, w każdym wyznaniu, w każdej kulturze, gdzie tylko wiara jakakolwiek, pogańska czy chrześcijańska, jakakolwiek inna jest, wszędzie jest instytucja kapłana.
I w każdym z tych wyznań, wiar, czegokolwiek tam, funkcją kapłana jest składanie ofiary. Kapłan jest po to, żeby składać ofiary. To w pierwszym rzędzie. Nauczanie to jest drugorzędna sprawa. Ale składanie ofiary to jest funkcja kapłana. Kapłan jest ofiarnikiem. Doskonale wiemy z tej naszej formacji oazowej, że Chrystus jest nie tylko ofiarnikiem, ale i ofiarą. Za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie. Jeżeli Chrystus tyle mając pragnień, tyle tej modlitwy do Ojca wznosi, mówi, no ale teraz trzeba zapłacić. Bo życzenia to może, Panie Jezu, żeby moja córka się dostała na studia, Panie Jezu, żeby ta żona trochę słuch straciła, nie? Ale żeby tam jeszcze coś, a żeby jeszcze coś. Mamy życzenia, za to trzeba zapłacić. Za życzenia trzeba zapłacić. No to ja za nich poświęcam w ofierze samego siebie. Pytanie teraz do nas. Będąc odpowiedzialnymi za rejon, za krąg, za diecezję, cokolwiek, za grupę oazową. Panie Boże, a my naprawdę się modlimy o to, nie? Żeby tego ducha było więcej. Niech wstąpi duch Twój, niech to wreszcie zajarzy, niech to wreszcie zaskoczy, niech to wreszcie się podpali. Chciałabym ja iskierka świat cały sobą zapalić. No dobrze, dobra. Prośba wysłuchana, dobrze. Ale co w zamian? No za nich ja w ofierze poświęcam samego Poświęcam czy nie poświęcam? Pan Jezus jednoznacznie, bez dyskusji. Poświęcam za nich samego siebie. A czy ja jestem gotów powiedzieć, Panie, poświęcam w ofierze samego siebie. Za kogo? Za tych, za których jestem odpowiedzialny. No dobrze, pomyślimy. I może się okazać, za tydzień, dwa, pół roku wizyta u lekarza i no trudno, słowo się rzekło. A może wcale nie tak być. Może co innego zacząć się kruszyć, ale ja poświęcam. Ja nie jestem tylko ofiarnikiem. Na mocy kapłaństwa powszechnego wszyscy jesteśmy zobowiązani do składania ofiar. To nie tylko lista życzeń. Ja nie mogę u Pana Boga tego wymodlić, nie mogę tego wyprosić. Pan Jezus może, bo poświęcam samego siebie. I tu pytanie o to nasze poświęcenie. To, co mówiłem tam pięterko wyżej, no właśnie. Żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce. Ilu takich ludzi widzimy, którzy może nawet by chcieli, ale im się po prostu nie chce. A ten nie ma czasu, a ten źle gospodaruje czasem, a ten nie wie, co jest najważniejsze. Co zrobić? Prosimy, błagamy, próbujemy pokazywać, ale pytanie, czy ofiaruję samego siebie. No i wreszcie dochodzimy do jeszcze jednej rzeczy. Za nimi proszę.
Za tymi, którzy uwierzą dzięki ich słowu. Za tymi, którzy uwierzą dzięki ich słowu. Nasza ewangelizacja, nasze rekolekcje, nasze rozmowy w gronie znajomych, w rodzinie często. Pan Jezus prosi za nami. To nie jest tak, że ja mogę coś sobie wymyślić. No, mam patent. Rozglądamy się często w stronę protestantów, którzy mają i filmiki, i jakieś pieniądze mają, i mają jakieś książeczki, kursy wymyślili i jeszcze coś. Próbujemy je lekko ochrzcić, żeby one były też ważne na gruncie katolickim. A Pan Jezus już prosi za tymi, którzy dzięki słowu usłyszanemu od Niego, dzięki temu, że my będziemy to przekazywać, będą wierzyć w Niego. Za tymi, którzy uwierzą dzięki ich słowu. Mamy zaplecze, mamy Pana Jezusa. On to nam wymodlił, poświęcił się za nas. A cel? Cel, aby byli jedno. Aby byli tam, gdzie ja jestem. Dwie rzeczy. Aby byli jedno i aby potem byli tam, gdzie ja jestem. Więc nie od razu. Nie proszę, żebym ich zabrał ze świata, żeby im nie było za łatwo. Oni jeszcze mają coś do zrobienia, ale potem, żeby byli. Żeby byli tam, gdzie ja jestem. Ja takich kocham, że ja chcę mieć ich u swojego boku na całą wieczność. Ojcze, no proszę, no. Dobra. Dobra to będzie wtedy, kiedy my zdamy egzamin. Aby byli jedno. Aby byli jedno. I już zupełnie ostatnia sprawa to prorok Izajasz. Aby byli tam, gdzie ja jestem. No i gdzie? No, ujrzałem Pana zasiadającego na wysokim, wyniosłym tronie, tren jego szaty, aniołowie sześcioskrzydli. No właśnie, i wtedy ten głos: święty, święty, święty. I usłyszałem głos Pana. No. I kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? No to ja, poślij mnie. Naprawdę? Oto ja, poślij mnie. Na darmową wycieczkę? Gdzie? Na Syberię. Na Syberię, w trudne warunki i na ciężką pracę. Jeżeli na to jesteśmy gotowi, to dobrze, że jesteście. A jeśli nie, to lepiej zabierz mnie z tego świata. No ale co?
Bez zarobku, tak za darmo, nie da się. Chrystus ofiarował, Chrystus poświęcił samego siebie. Być może łatwo jest powiedzieć, oto ja poświęciłem, Panie, wybierz trójkę, nie? Wybierz trzy, jak to tam było. Może tak, ale świadomość tego, że to się wiąże z trudem i za takie decyzje trzeba też płacić, bo świat znienawidził cię za to, że nie jesteś ze świata. To już jest trudniejsze. Myślę, że jesteśmy już poza tym etapem takiej dywagacji, takiego rozważania, myślenia o tym, czy pójść, czy nie pójść, pójść, pójść. Tylko znowu do świętego Pawła wracamy. Oby się nie okazało, że biegnę lub biegłem na próżno, zupełnie nie w tym kierunku, który Pan Bóg mnie wyznaczył. No i między innymi po to kongregacja, żeby razem zapytać we wspólnocie. Kiedy trzeba było w miejsce Macieja, kiedy trzeba było w miejsce Judasza wybrać kogoś, no to postawili dwóch, a los padł na Macieja. We wspólnocie, po modlitwie. Razem wybrali. My, Duch Święty i my. Duch Święty i my. Sobór Jerozolimski, trzeba było rozstrzygnąć, czy trzeba znaku obrzezania dla tych, którzy nie z żydostwa, nie z judaizmu wchodzą w chrześcijaństwo. Trzeba było, czy nie trzeba? Dyskusje, kłótnie, skakali sobie do oczu. Zebrali się razem, aby mocą autorytetu apostolskiego, po modlitwie, we wspólnocie, aby byli jedno, po modlitwie, we wspólnocie, Duch Święty i my, w tej kolejności. Duch Święty i my. Kochani, oby realizowało to się nie tylko w tych dniach, które tutaj Panu Bogu oddajemy, ale w całym naszym życiu. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.